Radio Podmiejskie, audycja nocna. Życzę dobrego wieczoru naszym słuchaczom, których jeszcze nie znużył sen. Teraz porozmawiamy z panem profesorem Antonim Ciszajem o tym, dlaczego ludzie dopuszczają się morderstw. Właśnie, proszę pana, dlaczego ludzie popełniają tak krwawe, makabryczne zbrodnie? Jest to naprawdę złożone zjawisko. Ludzie mordują czy to z żądzy, czy z braku odpowiednich instynktów, które scalają nasze społeczeństwo. Lecz mówiąc trochę przewrotnie, takie osoby posiadają inne instynkty, które dla przeciętnej osoby mrożą krew w żyłach. Czasem impuls jest motorem do mordu drugiego człowieka. Pieniądze, zazdrość, zdrada to zwyczajowe motywy morderstw. Bo morderstwo może brzmieć sensacyjnie. Nieraz budzi również chorą sensację i fascynację. Bo natura ludzka jest nieprzenikniona. Nikt, kto pisał o niej, nie opisał jej w całości. To naprawdę ciekawe i przerażające, do czego jest zdolny człowiek. W rzeczy samej. Dziękujemy za uwagę naszym wiernym słuchaczom. To była wypowiedź pana profesora Antoniego Ciszaja. Do usłyszenia. Jezioro. Muszę zabić jakoś czas. Ta enigmatyczna melancholia w byciu zagubionym. Nieważne, czy to moje miasto, czy obce. Jestem bezduszny, egoistyczny. Bo jak mogę nazwać siebie po tym, co zrobiłem? Muszę się ciebie pozbyć. Tak, aby nie było śladów. Tak, aby nikt tego nie widział. To mnie nie dotyka i nie zwala z nóg.
Czemu to zrobiłem? Mogę udawać, że jesteś mi tak bardzo obcy, kiedy usuwam z ciebie ducha. Ale pamiętam twoją garść słów, twój uśmiech i pamiętam, jak dobrze się z tobą milczało za życia. A mało kto potrafi tak milczeć, tworząc coś osobliwego. A ja potraktowałem cię jak człowieka, którego lepiej się pozbyć, niż pozwolić mu żyć. Ale wciąż mówię sobie, że cię uwolniłem od tego niechlubnego życia. Zgasły światła. Ucichł ryk silnika. Już nic cię nie poruszy. Leżysz teraz tak spokojnie, usmarowany swoją własną krwią. To ja zrobiłem. To byłem ja. Możesz mnie nazywać potworem albo chorym na łeb, ale nawet będąc nim, jestem sobą. Zrobiłem to ja, człowiek. Odbieraj mi człowieczeństwo, jeśli chcesz wypaczać to, że człowiek jest zdolny do zabicia drugiego człowieka. Choć tak wypaczasz rzeczywistość dla tępego ideału cichej wojny, bo nie chcesz jej widzieć. Chcesz być bezpieczny pod swoim własnym kocem, w domu nie twoim, bo na kredyt. I to nazywasz bezpieczeństwem? Bo nie wychodzisz z domu? I ponoć tak kontrolujesz każdą sytuację. Zabarykadowany człowiek tabelkami Excela. Myślisz, że nie masz się czego bać? Nie tylko ja jestem mordercą. Koniec. Scenariusz, muzyka, montaż, grafika. Na podstawie wiersza Maksymiliana Wysockiego pod tytułem Jezioro.